Spełnione marzenie i chciałem przekazać wszystkim, którzy mają marzenia, że warto w nie wierzyć.
Tak, bardzo tęsknię. Dlaczego to jest moja liga?
Będziemy starali się grać z każdym na równi.
Będziemy robić wszystko, żeby Futsal Ekstraklasa na przyszły sezon również została w Świeciu.
Producent agregatów prądotwórczych do zasilania ciągłego i rezerwowego FOGO. Niezależność energetyczna w domu i w przemyśle. Pewność w każdych warunkach.
Rozpoczynamy wizyty u beniaminków Fogo Futsal Ekstraklasy. Na początek Futsal Świecie.
To będzie nasz piąty sezon w rozgrywkach. Zaczynaliśmy od drugiej ligi, którą wygraliśmy w pierwszym sezonie. Potem pięliśmy się co roku o pozycję wyżej. Zaczynaliśmy od miejsca na podium trzeciego. Potem były słynne baraże z zespołem Rudy Śląskiej, które pamiętamy do dzisiaj. No i wreszcie ten sezon, który się zakończył, który zakończyliśmy na pierwszym miejscu. Wygraliśmy pierwszą ligę, będąc zespołem niepokonanym w lidze.
Z perspektywy czasu już dzisiaj mogę powiedzieć, że nam ten rok był potrzebny jeszcze w pierwszej lidze. Myślę, że nabraliśmy dodatkowego doświadczenia jako organizatorzy, jako zespół. W międzyczasie w pierwszej lidze doszli do nas zawodnicy, którzy nas bardzo wzmocnili. I dzisiaj jesteśmy, myślę, o wiele bardziej przygotowani.
Przychodząc do Świecia, założyliśmy sobie z prezesem, że dajemy sobie 3-4 lata na to, żeby drużyna znalazła się w Ekstraklasie. W pierwszym sezonie było to trzecie miejsce, w drugim, tak jak wspominaliśmy, był to baraż. Do trzech razy sztuka udało się, no teraz trzeba zrobić wszystko, żeby w tej Ekstraklasie pozostać, bo wiemy, że ta Ekstraklasa poszła tak do przodu, że na pewno nie będzie to łatwe zadanie.
Tutaj mam fajne ludzie, miasta, on kocham futsal i dla mnie, wiesz, jak mój ostatni klub, ja kocham nasze kibice i zawsze ja gram dla kibica, dla klub też.
Udało nam się stworzyć wielką futsalową rodzinę, która skupia wokół siebie przedsiębiorców, działaczy, samorządowców, kibiców, szkoły, przedszkola. To się przekłada na olbrzymią frekwencję na trybunach, z czego jesteśmy bardzo, bardzo dumni.
Jesteśmy jedną wielką futsalową rodziną. Ostatnio mieliśmy bal futsalowca, na którym bawiło się ponad 150 osób i naprawdę traktujemy to jako wielką rodzinę Świeckich Panter.
Zwiększam intensywność treningów, ilość treningów. Na pewno będziemy przykładać więcej będziemy się przygotowywać do stałych fragmentów gry, które tak naprawdę wiemy, że w futsalu mają bardzo duże znaczenie.
Rozpiski indywidualne każdy z zawodników otrzymał już na początku lipca. Chłopacy popracowali dosyć sumiennie. Od 21 weszliśmy na halę. Wiadomo, został nam tylko miesiąc.
Robimy wszystko, żeby dobrze przygotować się do sezonu i nie podzielić losu drużyn z poprzedniego sezonu, które awansowały z pierwszej ligi. I będziemy robić wszystko, żeby Futsal Ekstraklasa na przyszły sezon również została w Świeciu.
Nasza liga Fogo Futsal Ekstraklasy teraz bardzo zmiana, bardzo trudna liga teraz. To jest bardzo organizacja też dla prezes Futsal Ekstraklasy i też bardzo inwestuje, bardzo mocna drużyna. I tak naprawdę dla mnie, moja opinia, teraz to jest bardzo mocna liga w historii Ekstraklasy.
Patrząc na progres, który został poczyniony we wszystkich drużynach w Ekstraklasie, ten poziom rzeczywiście z roku na rok jest coraz mocniejszy. Widzimy to też po osiągnięciach naszych drużyn na arenie również europejskiej, także i reprezentacji. Myślę, że to będzie też dla nas wyzwanie, dla tych zawodników, którzy mieli przerwę w Ekstraklasie. Tak naprawdę my jesteśmy tutaj tymi zawodnikami, którzy tą drużynę muszą dociągnąć w tej Ekstraklasie i swoim doświadczeniem pomóc chłopakom.
Warto tutaj przyjechać. Ogólnie okolica Świecia daje dużo możliwości turystycznych, zaczynając od tego zamku, okolice Borów Tucholskich, piękna Wda, spływy kajakowe, więc naprawdę już dzisiaj kibiców, którzy będą chcieli przyjechać i dopingować swoje zespoły z Polski na nasze mecze w Świeciu, proponuję zarezerwować sobie cały weekend, przyjechać i pozwiedzać sobie okolice, więc naprawdę zapraszam serdecznie, warto.
Cieszymy się na pewno, że będziemy mogli stoczyć bój z najlepszymi zespołami, najlepszymi zawodnikami, którzy grają w Polsce. Czy się obawiamy? Myślę, że się nie obawiamy, po prostu staramy się pracować i będziemy starali się grać z każdym na równi.
Tak naprawdę wielu zawodników to są chłopacy z regionu, to są zawodnicy, z którymi kibice się utożsamiają, to są ich koledzy, znajomi, niektórzy są z nami od samego początku, od drugiej ligi przeszli tą ewolucję aż do ekstraklasy.
I myślę, że takie połączenie nowości ze starością, myślę, że zaowocuje ciężką pracą i w przyszłym sezonie będziemy takim kolektywem, który będzie zdobywał punkty i będzie piął się w góry tabeli, a nie miał formę spadkową.
Kto raz przyjdzie, ten się w futsalu w świecie na pewno zakocha.